Czy odczuwasz zmęczenie, bóle ciała, częste zapominanie? I myślisz, że to tylko wiek cię dogania. A gdybym ci powiedział, że wiele z tych objawów może być związanych z tym, co jesz lub czego nie jesz, dziś odkryjesz 10 najlepszych pokarmów dla osób starszych, które chcą mieć więcej energii, niższy poziom cukru we krwi i długie życie z autonomią i jasnością. Bez ukrytych węglowodanów i cukrów. Przejdźmy od razu do rzeczy i odkryjmy proste, tanie i potężne pokarmy, które mogą odmienić twoje codzienne życie. Zostań do końca, ponieważ numer 7 jest zaskakujący i prawie każdy go wyrzuca. Rozdział pierwszy. Kapusta. Prawdziwy przyjaciel jelit po 60. roku życia. Czy doświadczasz wzdęć, ciągłych gazów lub uczucia, że twój żołądek jest zawsze ciężki, nawet jeśli jesz bardzo mało? To nie tylko oznaka wieku, ale wyraźne ostrzeżenie, że jelita wołają o pomoc. I w tym scenariuszu kapusta, tak prosta i tania, może być kluczem do powrotu do zdrowia układu trawiennego. To zapomniane przez wielu warzywo ma imponującą moc regeneracyjną, zwłaszcza po 60. roku życia. Bogata w błonnik, witaminę C, witaminę K i naturalne związki przeciwutleniające kapusta bezpośrednio odżywia dobre bakterie w jelitach, pomagając przywrócić równowagę flory jelitowej. A to nie lada wyczyn. Zdrowe jelita bezpośrednio wpływają na nastrój, sen, odporność, a nawet jasność umysłu. Wiele starszych osób cierpi w milczeniu z powodu przewlekłych zaparć refluksu i powolnego trawienia, wierząc, że jest to normalne z wiekiem, ale prawda jest taka, że za tymi dolegliwościami stoi stan zapalny, niedożywione jelita, przeładowane złymi węglowodanami i ukrytym cukrem w żywności. Z drugiej strony kapusta ma praktycznie zerową zawartość cukru i prawie żadnych węglowodanów, co oznacza, że odżywia bez przeładowania. Można ją jeść gotowaną, podsmażoną z oliwą z oliwek i czosnkiem, a nawet na surowo w sałatkach. A co najlepsze, jest tani i dostępny w każdym miejscu w Brazylii. Regularne spożywanie go na talerzu pozwala zauważyć znaczną poprawę pracy jelit, mniej gazów, więcej energii, a nawet bardziej stabilny nastrój. Dla tych, którzy czują się zmęczeni, nawet bez wysiłku fizycznego, budzą się bez apetytu lub mają ciężką głowę, problem może leżeć w jelitach, a rozwiązanie może zacząć się od prostego aktu ponownego zjedzenia kapusty. Rozdział drugi. Orzechy włoskie małe, ale potrafią ożywić pamięć. Wchodzisz do pokoju i zapominasz, co zamierzałeś zrobić. Czy często gubisz przedmioty lub masz większy mętlik w głowie niż zwykle?
Ten rodzaj zapominania, który na początku wydaje się nieszkodliwy, może z czasem nasilać się, jeśli mózg nie jest dobrze odżywiony. I tu właśnie z pomocą przychodzą orzechy włoskie. Wyglądają na małe i nijakie, ale są jednym z największych naturalnych źródeł roślinnych kwasów omega-3, niezbędnych kwasów tłuszczowych, których organizm nie wytwarza, a które są odpowiedzialne za utrzymanie aktywnych, chronionych i jasno funkcjonujących połączeń mózgowych. Po 60. roku życia mózg cierpi z powodu cichego stanu zapalnego, spowodowanego dietą bogatą w węglowodany proste i ubogą w składniki odżywcze, a to prowadzi do dezorientacji umysłowej, spowolnienia, a nawet smutku. Orzechy włoskie oprócz kwasów omega-3 oferują białko, błonnik, cynk i przeciwutleniacze, tworząc idealne połączenie odżywiające mózg i stabilizujące nastrój. Pomagają również kontrolować poziom cukru we krwi, co zapobiega skokom energii, po których następują załamania tak powszechne po posiłkach bogatych w mąkę i cukier. Co więcej, spożywając je między posiłkami, wiele osób zgłasza mniejszy apetyt na słodycze, zwłaszcza wieczorem. Wystarczy jedna porcja dziennie, aby zacząć odczuwać korzyści. Rozdział trzeci. Szpinak. Liść, który przywraca utraconą energię. Jeśli czujesz, że budzisz się zmęczony, bez nastroju, wlokąc swoje ciało, aby wykonać proste zadania, takie jak zamiatanie domu lub wyjście na spacer, wiedz, że to nie lenistwo, to twoje ciało prosi o pomoc. A jednym z najpotężniejszych pokarmów odwracających ten stan chronicznego zmęczenia jest szpinak. Ten zielony liść, który wielu osobom kojarzy się jedynie z mdłym dodatkiem, jest w rzeczywistości jednym z najlepszych naturalnych źródeł energii i fizycznej regeneracji dla osób po 60. roku życia. Szpinak jest bogaty w witaminy A, C i K, które wzmacniają odporność, wzrok i kości, ale jego największą siłą jest żelazo i magnez. Żelazo zwiększa zdolność krwi do transportu tlenu, co jest niezbędne dla osób odczuwających zadyszkę lub osłabienie. Magnez natomiast działa bezpośrednio na mięśnie i nerwy, zapobiegając skurczom, drżeniu i uczuciu osłabienia, którego wiele osób starszych doświadcza nawet bez wysiłku. Najciekawsze jest to, że szpinak oferuje to wszystko prawie bez węglowodanów i absolutnie bez cukru, co oznacza, że nie wpływa na kontrolę glikemii, a nawet pomaga zapobiegać cukrzycy. Można go smażyć z oliwą z oliwek i czosnkiem, dodawać do omletów, zup, a nawet dodawać do zielonych soków. A ponieważ jest łatwy do przerzucia, nawet osoby, które mają trudności z pokarmami włóknistymi, mogą go spożywać bez wysiłku.
Włączenie szpinaku do rutyny to nie tylko akt zdrowego odżywiania, to sposób na odzyskanie autonomii wigoru, a nawet poczucia własnej wartości. Ponieważ posiadanie energii to nie luksus, to przetrwanie. A po 60 każdy gest troski o ciało jest także cichym krzykiem oporu wobec czasu. A teraz powiedz mi, czy włączyłaś szpinak do swojej diety, aby odzyskać energię? Skomentuj poniżej i podziel się swoimi wskazówkami na temat tego, jak pomogło ci to poczuć się bardziej energicznym i zdrowym na co dzień. Rozdział 4. Naturalny jogurt grecki, cichy wojownik twoich jelit i mięśni. Czy kiedykolwiek zauważyłeś, że niektóre pokarmy powodują wzdęcia, dyskomfort lub uczucie, że trawienie nigdy się nie kończy? Co gorsza, im jesteś starszy, tym bardziej wrażliwy staje się twój układ trawienny, przez co jedzenie czegoś, co powinno być przyjemne, staje się obciążeniem dla żołądka i nastroju. Istnieje jednak proste, naturalne pożywienie, które może to wszystko zmienić: naturalny, pełnoziarnisty jogurt grecki. W przeciwieństwie do jogurtów przemysłowych, które są pełne ukrytego cukru i dodatków, naturalny jogurt grecki jest bogaty w wysokiej jakości białka, prawie nie zawiera węglowodanów i nie ma dodatku cukru. Oznacza to, że odżywia bez stanów zapalnych, wzmacnia bez obciążania organizmu. Jednak największym atutem jogurtu greckiego są probiotyki, dobre bakterie, które pomagają odbudować florę jelitową, równoważąc trawienie, zwalczając gazy, regulując pracę jelit i poprawiając wchłanianie składników odżywczych. A dla tych, którzy cierpią na zaparcia lub naprzemienne biegunki i zaparcia, efekt może zmienić życie. Co więcej, ta naturalna bomba białkowa jest niezbędna do zachowania masy mięśniowej, która ma tendencję do dramatycznego spadku po 60 roku życia, co prowadzi do ryzyka upadków, osłabienia, a nawet utraty samodzielności. Z każdą łyżką organizm otrzymuje dawkę siły odżywienia i regeneracji. Rozdział 5. Sardynki, potężna ryba, która wzmacnia kości, mózg i serce. Ile razy zignorowałeś sardynkę na półce sklepowej ze względu na jej zapach, wygląd lub uprzedzenie, że jest to jedzenie dla biednych ludzi? Powinieneś wiedzieć, że jest to jeden z największych błędów popełnianych przez wiele osób po 60 roku życia. Sardynki to superfood w przebraniu taniej konserwy, bogate w kwasy omega-3, białko, witaminę D, wapń i selen, zapewniają wszystko, czego potrzebuje dojrzały organizm, aby pozostać silnym, bystrym i odpornym na choroby.
I najbardziej zaskakująca rzecz, ości sardynek, które są dołączone do konserwy rybnej i można je jeść, są bezpośrednim źródłem biodostępnego wapnia, co oznacza, że organizm wchłania ten wapń łatwiej niż ze sztucznych kapsułek. Dla osób cierpiących na osteopenię, osteoporozę lub obawiających się złamań sardynki są praktycznie naturalnym lekarstwem. Co więcej, zawarte w nich kwasy omega-3 zwalczają wewnętrzny stan zapalny, ten sam stan zapalny, który powoduje ból stawów, poranną sztywność, a nawet ciągłe zapominanie. Regularne spożywanie sardynek może poprawić smarowanie stawów, oczyścić umysł, a nawet poprawić nastrój, działając jako naturalny antydepresant. A co najlepsze, są dostępne tanie, łatwe w przygotowaniu i całkowicie wolne od węglowodanów. Daj cukrów. Rozdział 6. Całe jajka, naturalna multiwitamina, którą już masz w lodówce. Przez dziesięciolecia jajka były niesłusznie oskarżane o podnoszenie poziomu cholesterolu i uszkadzanie serca. Wiele starszych osób przestało jeść żółtko, wyrzuciło najbogatszą część pożywienia i zaczęło żyć zgodnie z ograniczeniami, które nie są już uzasadnione. Ale nauka poszła do przodu i dziś wiemy, że jajka są jednym z najbardziej kompletnych i korzystnych pokarmów dla osób powyżej 60 roku życia. Bogate w wysokiej jakości białka witaminy A, D, E, B12, cholinę i przeciwutleniacze jajka są prawdziwym pakietem niezbędnych składników odżywczych dla utrzymania zdrowia mięśni mózgu i układu odpornościowego. Cholina na przykład ma kluczowe znaczenie dla tworzenia acetylocholiny, neuroprzekaźnika pamięci i koncentracji, który jest niezbędny w czasach częstego zapominania i dezorientacji umysłowej. Witamina D obecna w żółtku wspomaga wchłanianie wapnia, wzmacniając kości i zęby, a przeciwutleniacze luteina i zeaksantyna chronią oczy przed zwyrodnieniem plamki żółtej. Jajka nie zawierają cukru i prawie żadnych węglowodanów, co czyni je bezpiecznym i skutecznym wyborem dla diabetyków i osób, które chcą kontrolować swoją wagę bez poświęcania smaku. Mówiąc o smaku, jajka są wszechstronne. Można je gotować jajecznice, omlety lub gotować w koszulce, a nawet łączyć z warzywami, oliwą z oliwek lub naturalnymi ziołami, tworząc proste, kompletne posiłki. Spożywanie dwóch całych jaj dziennie może zapewnić prawdziwy zastrzyk energii, skupienia i sytości. Co więcej, może pomóc osobom starszym poczuć się silniejszymi, bardziej obecnymi i bardziej niezależnymi, aby mogli w pełni żyć pozostałymi latami.
Rozdział 7. Oliwa z oliwek, płyn, który ucisza ból i rozluźnia ciało. Czy kiedykolwiek obudziłeś się ze sztywnymi rękami, bolącymi kolanami lub uczuciem, że twoje ciało jest zardzewiałe w środku? Jeśli tak, może to być przewlekły stan zapalny, cichy, ale wyniszczający stan, który dotyka dużą część osób starszych. Wiele osób nie zdaje sobie sprawy z tego, że oliwa z oliwek z pierwszego tłoczenia, ta zwykła złota oliwa, którą trzymasz w kuchni, może być jednym z najpotężniejszych sprzymierzeńców w walce z tym procesem. Oliwa z oliwek jest bogata w dobre tłuszcze, zwłaszcza kwas olejnowy, a także zawiera związki przeciwutleniające, takie jak polifenole, które pomagają zmniejszyć stan zapalny stawów mięśni, a nawet mózgu. Dla tych, którzy cierpią z powodu ciągłego bólu, sztywności lub utraty mobilności, włączenie surowej oliwy z oliwek do posiłków może oznaczać większy komfort, większą lekkość i mniejsze zużycie środków przeciwbólowych. Ponadto te dobre tłuszcze poprawiają również wchłanianie witamin rozpuszczalnych w tłuszczach, takich jak A, D, E i K, które wzmacniają kości, skórę i układ odpornościowy. W przeciwieństwie do rafinowanych i przemysłowych olejów, czysta oliwa z oliwek nie zawiera węglowodanów ani cukrów i nie powoduje skoków glikemicznych, dzięki czemu jest bezpiecznym pożywieniem dla osób, które muszą kontrolować cukrzycę lub wagę. Rozdział 8. Udo z kurczaka. Tanie mięso, które wspiera mięśnie i dodaje siły. Wiele osób w wieku powyżej 60 lat nadal uważa, że dobre mięso to tylko polędwica lub pierś z kurczaka. Ale prawda jest taka, że dla osób starszych, które muszą zachować mięśnie, mieć energię i utrzymać sytość bez przeciążania organizmu węglowodanami, udo z kurczaka ze skórą jest jednym z najlepszych możliwych wyborów. Tak, udo, najbardziej soczysta i aromatyczna część, ma bardzo wysokiej jakości białko i zawiera więcej cynku, żelaza i kolagenu niż pierś. Oznacza to, że pomaga zachować mięśnie, wzmacnia kości, poprawia układ odpornościowy, a nawet nadaje skórze i stawom większą elastyczność. A co najważniejsze, wszystko to przy praktycznie zerowej zawartości węglowodanów i bez cukru. Wbrew powszechnemu przekonaniu, naturalny tłuszcz z ud nie jest wrogiem, wspomaga produkcję hormonów, reguluje apetyt i zapewnia sytość na znacznie dłużej, pozwalając uniknąć niepotrzebnych przekąsek, które tylko rozpalają organizm. Co więcej, ponieważ jest bardziej miękki, jest łatwiejszy do żucia, idealny dla osób z protezami zębowymi lub wrażliwymi dziąsłami. Przygotowanie go jest proste, pieczone z ziołami, gotowane w pożywnych bulionach lub grillowane z warzywami. Udo z kurczaka staje się kompletnym, praktycznym i ekonomicznym jedzeniem.
W czasach, gdy supermarkety straszą cenami, świadomość, że można dobrze zjeść coś taniego i funkcjonalnego, jest pocieszająca. Udziec z kurczaka to rodzaj pożywienia, które odżywia, podtrzymuje i przywraca siły tym, których ciała są już kruche. Ponieważ po 60 każdy posiłek musi być świadomym wyborem, a najdroższe nie zawsze jest najbardziej wartościowe. Rozdział 9. Awokado tłuszcz, który chroni serce i zapewnia długotrwałe uczucie sytości. Jeśli nadal boisz się słowa tłuszcz, być może awokado może zmienić twoje zdanie na dobre. Przez dziesięciolecia pokarm ten był niesłusznie wykluczany z diety wielu osób, w tym osób starszych, pod wpływem fałszywego przekonania, że jest tuczący lub szkodliwy dla serca. Ale dziś nauka pokazuje coś przeciwnego. Awokado jest jednym z najważniejszych pokarmów dla tych, którzy chcą się zdrowo starzeć, zwłaszcza dlatego, że nie zawiera cukru, ma bardzo niską zawartość węglowodanów i jest bogate w jednonienasycone tłuszcze, które są dobre dla serca, mózgu, a nawet kości. Jest również źródłem potasu, magnezu i błonnika, co czyni go idealnym dla osób cierpiących na wysokie ciśnienie krwi, zaparcia jelit lub trudności z kontrolowaniem apetytu. Najbardziej imponującą rzeczą w awokado jest jego zdolność do podtrzymywania cię przez wiele godzin, zapobiegając skokom głodu, zachciankom na słodycze, a nawet nocnym napadom głodu, które są tak powszechne u osób żyjących z lękiem, samotnością lub bezsennością. Jedzenie awokado na śniadanie lub przed snem może regulować hormony sytości, stabilizować poziom cukru we krwi i zapobiegać gromadzeniu się tłuszczu z brzucha. A jego wszechstronność jest darem, może być spożywane w czystej postaci, ze szczyptą soli i cytryny, zmieszane z gotowanym jajkiem, oliwą z oliwek, a nawet zmieszane z wodą, aby uzyskać kremowy koktajl. Dla tych, którzy mają zużyte stawy, stracili masę mięśniową lub cierpią z powodu ciągłego zmęczenia. Awokado oferuje głębokie odżywianie, które ożywia bez obciążania. Rozdział 10. Dziki łosoś luksusowe. Jedzenie, które odnawia mózg i stawy. Jeśli czujesz, że zapominasz imion ważnych dat lub jeśli zwykła czynność wstania z krzesła wymaga bolesnego wysiłku, być może twoje ciało błaga o coś, czego już nie produkuje, tak jak kiedyś kwasy tłuszczowe omega-3. Wśród wszystkich dostępnych pokarmów dziki łosoś wyróżnia się jako jedno z najlepszych naturalnych źródeł tych niezbędnych składników odżywczych, szczególnie dla osób powyżej 60 roku życia.
W przeciwieństwie do łososia z tysięcy niewoli, który jest napompowany paszą i ubogi w prawdziwe składniki odżywcze, dziki łosoś żyje w zimnych, czystych wodach, rozwijając rzadki profil odżywczy z silnymi przeciwzapalnymi tłuszczami, białkami o najwyższej wartości biologicznej i przeciwutleniaczami takimi jak astaksantyna, która nadaje mięsu charakterystyczny różowy kolor. Ta potężna kombinacja działa na kilku frontach. Zmniejsza ból stawów, poprawia ich smarowanie, wzmacnia pamięć, a nawet poprawia nastrój, zwalczając uczucie przygnębienia, z którym tak wiele osób starszych zmaga się w ciszy. Co więcej, połączenie wysokiej jakości białka i dobrych tłuszczów sprawia, że łosoś jest bardzo sycący, zapobiegając przejadaniu się i równoważąc poziom cukru we krwi bez powodowania skoków glikemii. Jeśli dotarłeś tak daleko, zdałeś sobie sprawę, że dobre odżywianie po 60. roku życia nie musi być skomplikowane ani nudne. Przyjrzeliśmy się 10 niesamowitym pokarmom bez cukru i węglowodanów, które odżywiają organizm, chronią mózg, wzmacniają mięśnie i pomagają kontrolować wagę w zdrowy sposób. Teraz chcę wiedzieć, które z tych produktów już spożywasz, a które chcesz wypróbować. Skomentuj poniżej, ponieważ twoje doświadczenia mogą zainspirować innych. Jeśli ten film ci pomógł, polub go, podziel się nim z bliskimi i zasubskrybuj kanał. Tutaj dbamy o twoje zdrowie z prawdą, uczuciem i informacjami. Do zobaczenia w następnym filmie.